dwadzieścia groszy. To mniej więcej tyle oszczędzisz na każdym kilometrze, jeżeli Twój samochód będzie wyposażony w instalację gazową. Chociaż warto się schylić nawet po dwudziestogroszówkę, to chyba każdy zdaje sobie sprawę z tego, że to po prostu niewiele pieniędzy. Ale co gdyby takich dwudziestogroszówek leżało tutaj sto, albo tysiąc, czy dwadzieścia tysięcy? Załóżmy, że jedziesz nad morze. To typowa wakacyjna trasa, której raczej nie będziesz pokonywał sam. Chciałbyś, żeby ominęły Ci darmowe lody dla całej rodziny? No i bez gofrów też można przecież żyć, ale to będziesz już tłumaczył swoim dzieciom. Ale liczmy dalej. Może się okazać, że naprawdę sporo przyjemności Cię omija, bo wciąż nie jeździsz na gazie. Weźmy pod uwagę oszczędności z całego miesiąca. Przyjmijmy, że pokonujesz nieco ponad dwa tysiące kilometrów miesięcznie. To by oznaczało, że co trzydzieści dni w Twojej kieszeni zostanie dodatkowe czterysta złotych. To tyle, co dokładne detailingowe mycie i woskowanie Twojego samochodu, albo tyle, ile kosztuje obiad dla całej rodziny. Wolisz przeznaczyć to na wyjście do kina? Nie ma sprawy. No oglądasz się nowości. A może wolisz zadbać o formę? Miesięczne oszczędności z jazdy na gazie to tak, jakby ktoś opłacił Ci kwartalny karnet na siłownię. Wszystkie te przyjemności są w Twoim zasięgu, ale może bardziej przemawia do Ciebie matematyka. Weźmy więc na warsztat konkretne liczby. Jeśli Twój samochód zużywa osiem litrów benzyny na sto kilometrów, to koszt przejazdu z centralnej Polski nad morze wyniesie około sto pięćdziesiąt złotych. A co jeśli jedziesz autem napędzanym gazem? Przyjmijmy, że z instalacją L P G zużycie paliwa wynosi dziesięć litrów na sto kilometrów. Mnożąc liczbę zużytych w drodze nad morze litrów gazu razy jego cenę, otrzymujemy osiemdziesiąt złotych. To znacznie niższa kwota niż w przypadku podróży na benzynie, bo oszczędność wynosi aż siedemdziesiąt złotych, a to tylko jedna podróż nad morze w jedną stronę. Jak? Przekonany? Za chwilę dowiesz się, gdzie zamontować instalację, by nie usłyszeć tekstu: Panie, kto to panu montował?